Trzy.
Cześć wszystkim, dzisiaj nagrywamy drażetki odświeżające o smaku mięty i truskawki.
Proszę, pokaż to. Zobaczymy, jak to wygląda.
Tak to wygląda, jak butelka.
O, tak to wygląda jak butelka, rzeczywiście, jak taki jogurt czy jakiś taki.
No, otwieramy.
Dobrze, można otworzyć. Otwieramy.
Takie pićko. Tak to wygląda.
O, a, taka pastelka.
No, trochę tak.
Mhm.
Dobrze.
Dobre? A jakie to jest firmy, powiedz, pokaż.
Dos Farm.
Aha, to jest takie jakby takie. Dos Farm. A to jakie ładne te. Oczka takie są ładne.
No.
Bardzo ładne. Hmm?
Ja bardzo za dobrze oceniam, bo bardzo czuć tą truskawkę.
To fajnie.
Daję temu 7 na 10.
Dobrze.
Bardzo polecam. Jak ktoś lubi truskawkę. Bo nie każdy lubi truskawkę.
Oczywiście, nie każdy. Były jeszcze takie inne smaki, prawda?
Tak.
Tak. Można kupić, można kupić inne smaki.
Chyba mango jeszcze.
Jakieś mango było też, rzeczywiście.
Mango, chyba jeszcze coś jeszcze.
Coś jeszcze chyba. Było coś, ale nie wiem, ananas chyba.
A arbuzowe.
Arbuzowe były też. No, jak ktoś lubi, to może kupić.
Tak.
Takie. To cześć.
Pa!
Pa!
Pa!